Jajko jako nawóz sprawdzi się idealnie do wzbogacenia ziemi oraz sprzyja zdrowemu wzrostowi roślin. Podpaskę wkładamy do doniczki pełnej ziemi. Następnie wewnętrzną część z ogórka, w której znajdują się nasiona, kładziemy na podpaskę. Wszystko przykrywamy ziemią, podlewamy i czekamy, aż wyrośnie. Podpaska sprawdzi się jako starter dla roślin idealnie. Warstwę chłonną z pieluszki wkładamy do miski. Zalewamy wodą i widzimy, jak dobrze się ona wchłania. Warstwę chłonną łączymy z ziemią i sadzimy kwiatka. Dzięki temu gleba stanie się super chłonna i puszysta. Idealnie nada się do roślin doniczkowych, a podlewając kwiatka będzie on dwa razy dłużej nawodniony. Wkładając gąbkę do donicy, będzie ona zbierać nadmiar wody, dlatego też kwiatki nie będą gnić od zbyt dużej ilości wody. Folię aluminiową składamy w taki sposób razem z patyczkiem do lodów. Wkładamy w ziemię do kwiatka, tak aby była zwrócona w stronę kwiatka i odbijała słońce. Rośliny będą rosnąć równomiernie z każdej strony. Wafelek do lodów idealnie nada się jako starter dla roślin. Nasionko wkładamy do wafelka i czekamy, aż wykiełkuje. Taki wafelek z malutką roślinką sadzimy w większej doniczce i czekamy, aż wyrośnie piękna, duża roślina. Zepsute mleko możemy wykorzystać jako nawóz, łącząc je z ziemią. Mleko dostarcza niezbędnego wapnia roślinom, liście nie będą się przebarwiać ani żółknąć.
Nie chcesz mieć ziemi pod paznokciami, którą ciężko później umyć? Wystarczy, że przejedziesz paznokciami po mydle. Mydło zostanie pod paznokciami i będzie je chronić przed ziemią. Na odwróconą doniczkę kładziemy szklane naczynie, do którego wlewamy wodę. Następnie dookoła dajemy nasze roślinki. Potrzebny nam będzie teraz sznurek. Jedną część wsadzamy do wody, a drugą do naszej roślinki. Robimy tak ze wszystkimi kwiatami i gotowe. Jeśli wjeżdżasz na dłuższy czas, to koniecznie zrób ten nawadniacz, a Twoje roślinki przez ten czas nie zwiędną. Pudełko po jajkach również sprawdzi się jako świetny starter dla roślinek. W rowki wkładamy ziemię, a następnie wrzucamy nasionka i czekamy około 5 dni. Takie malutkie roślinki możemy przesadzać do większej doniczki.